Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej praktyce księżycowej. Tym razem czeka nas pełnia. W czwartek dwudziestego ósmego stycznia dopełnienie jest o godzinie dwudziestej osiemnaście, więc to taka pora, że myślę, że nie jedna z Was będzie mogła zaćwiczyć ten zestaw właśnie w zestawie, w momencie, kiedy jest dopełnienie. Ale jak zawsze Wam mówię, pełnia trwa chwilkę. Ważne jest, żeby tą praktykę po prostu zrobić w tym czasie, kiedy ten księżyc tak mocno do, na nas oddziaływuje. Więc czy to będzie chwilę wcześniej, czy chwilę później, ta chwila to też jest dzień wcześniej, dzień później, to nie ma takiego wielkiego znaczenia. Najważniejsza jest intencja i praca z, wasz-, z Waszym ciałem. To będzie zestaw G dziewięć, czyli świat górny, krąg dziewiąty. Zestaw, który wydaje mi się, że już ostatnio był, przynajmniej raz, jak nie dwa. Nie wiem, czy akurat na praktyce księżycowej, ale powtarzał się. Ym, ale cóż, tak pokazuje nam kalendarz księżycowy, więc idźmy za tym i praktykujmy tą praktykę po raz kolejny. Zapraszam. Zaczynamy od świata górnego. Stopy na szerokość bioder. To jest dość wąsko, równolegle do siebie, lekko ugięte kolana, nadgarstki na nadnerczach. Można to osiągnąć poprzez podłożenie sobie pod łopatkę całej dłoni i dołożenie nadgarstka drugiej. To jest odpowiednie miejsce do masowania. Tu są nasze nadnercza, są bardzo ważnym, e, gruczołem dokrewnym w naszym ciele kobiecym i regulują, e, funkcjonowanie odpowiednie naszego ciała, więc dbajmy o nie. Łokcie maksymalnie do przodu, lekko ugięte kolana, wyciągnięta klatka piersiowa, szyja łabędzia, broda lekko do góry, patrzymy w dal. I mamy świat górny, krąg, dziewią-, krąg drugi, początek. Moje decyzje są zgodne ze mną i z moim sercem. Witam nowe ze spokojem i radością. Wszystko, co do mnie przychodzi, jest wybrane przeze mnie i mi służy. I będziemy ściągać łopatki, masować węzły chłonne pod pachami, masować biust od dołu, masować nasz mostek, gdzie jest grasica, szyję, gdzie tarczyca, twarz i głowę, gdzie przysadka i szyszynka, do pączka kwiatowego nad głową, lekko ugięte łokcie, maksymalnie do tyłu, prostujemy odcinek piersiowy kręgosłupa, a pączek nad głową może być całkiem zamknięty, może być otwarty, może być półotwarty, tak jak czujesz, jak jest Ci dobrze, jak Ci podpowiada Twoje ciało i Twoja intuicja. I w tej pozycji będziemy wspinać się z wdechem na palce E, kierując biodra maksymalnie do tyłu. Czyli wdech, pupa do góry, wspięcie na palce, kolana zostają cały czas lekko ugięte. Wydech, lądujemy na całych stopach, biodra przenosimy maksymalnie do przodu i nasze ręce schodzą tą samą drogą, masując nasze ciało na nadnercza. Wdech i wydech. I jeszcze raz ściągamy łopatki, masujemy pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy, do pączka kwiatowego nad głową. I z wdechem spięcie na palce, biodra maksymalnie do tyłu, z wydechem opad na całe stopy, biodra maksymalnie do przodu i ręce schodzą, masując nasze ciało tą samą drogą. Wdech i wydech. I ręce. I powrót. I schodzimy do świata średniego. Pozycja wyjściowa świata średniego, kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej. Nadgarstki zostają na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. Świat średni, krąg czwarty, młodsze pokolenie. Z łatwością znajduję wspólny język z osobami młodszymi ode mnie, dziećmi, rodzeństwem, znajomymi. Otaczam ich czułą opieką i zrozumieniem. I teraz po skosie do przodu wystawiamy nogę, ustawiamy ją na palcach, mniej więcej kąt prosty między udem a podudziem. I z wdechem robimy kopniaka, z wydechem powrót i powrót do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. I druga noga to samo, po skosie do przodu, stopa na palcach i z wdechem kopniak, z wydechem powrót. Mam tu małego kotka, muszę uważać, żeby jej nie kopnąć. Noga pierwsza. Kopniak. Powrót. Wdech i wydech. Noga. Powrót. I noga. Kopniak. Powrót.
Noga, kopniak, powrót. I jeszcze raz noga, powrót, wdech i wydech. I ostatni raz. I powrót. I będziemy przechodzić do świata dolnego. Zróbcie sobie miejsce przed sobą na macie. Kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej. Nadgarstki na nadnercza, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. I teraz przechodzimy do świata dolnego. Ściągamy łopatki, masujemy pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy, do pączka kwiatowego nad głową. Schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą i schodzimy na dół do opadu. Środek ciężkości przenieś troszeczkę do przodu. Wyciągnij się do góry i do przodu, tak żeby nie opierać brody na dłoniach, żeby patrzeć przed siebie. Luz w lędźwiach, w lędźwiach robi się nam siodełko, luz w brzuchu. Świat dolny, krąg szósty. Ochrona. Ochraniam życie członków swojej rodziny i swoje własne. Posiadam moc zapewnienia sobie i moim bliskim opieki, bezpieczeństwa i obfitości. W tej pozycji kładziemy przedramiona na ziemi. Zan-, em, odwracamy tak, żeby zrobić pączek, żeby jedną dłoń położyć na drugiej. I teraz biodra zostają w tym miejscu, w którym są. Odjeżdżają łokcie tak daleko, żebyśmy mogły położyć się klatką piersiową na ziemi. Łokcie są lekko ugięte, dłonie leżą na podłodze, jedna na drugiej. Broda oparta o ziemię, ale nie jest miejscem podparcia. Głową możemy kręcić. Miejscem podparcia jest klatka piersiowa. I zostań. Oddychaj, ta pozycja powinna być wygodna.
I powrót do pozycji wyjściowej. Wyrównaj pozycję wyjściową z siodełkiem w lędźwiach, z luźnym brzuchem. Popatrz przed siebie. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Ręce na podłogę przed ramiona. Obracamy tak, żeby zrobić pączek. I odsuwamy ręce i łokcie do przodu, tak żeby położyć się na klatce piersiowej. Brodę kładziemy na podłodze, ale nie jest ona miejscem podparcia głównego. Łokcie są lekko ugięte, oddychamy. Oddychaj brzuchem. I powrót do pozycji wyjściowej. Kicia mi się schowała pod spódnicę. I jeszcze raz. Przedramiona obracamy do pączka. Odsuwamy tak, żeby się położyć na klatkę piersiową i zostajemy. I powrót do pozycji wyjściowej. Połącz ze sobą teraz kolana, podkul kość ogonową pod siebie. Kość ogonową pod siebie. I przejdź do pozycji dziecka z ramionami wzdłuż ciała. I zrób trzy głębokie wdechy i wydechy, kierując uwagę i oddech w lędźwia. I teraz, jak już jesteś gotowa, zaokrąglij plecy i powolutku, krąg po kręgu, podnieś się do siadu klęcznego, do pozycji skały. Głowa na samym końcu. Wdech, wydech i idziemy do świata górnego. Stopy na szerokość bioder, równolegle do siebie, duże palce troszkę do środka. Lekko ugięte kolana, nadgarstki na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. Świat górny, krąg trzeci. Wiedza. Wiedza, którą zdobywam, jest mi potrzebna i służy mojemu rozwojowi. Wszelka informacja, która jest mi niezbędna, trafia do mnie z łatwością w przypływie natchnienia i radości.
Będziemy w tej pozycji stawać na jednej nodze, kolana łączymy razem, sklejamy na tej samej wysokości. Stopa jest flex, zadarta. I teraz z wdechem wspinamy się na palce. Pamiętaj o tym, że noga, na której stoisz, jest cały czas lekko ugięta w kolanie. Jak się wspinasz na palce, również. Z wdechem wspinamy się na palce, kierując biodra do tyłu, maksymalnie, pupa do góry. Z wydechem opadamy na całą stopę i odstawiamy nogę, kierując biodra maksymalnie do przodu. Wdech i wydech. I druga noga. Kolana razem, stopa flex. Z wdechem spięcie na palce, pupa do góry. Z wydechem opad na całą stopę. Odstawienie nogi, biodra do przodu, wdech i wydech. I pierwsza noga. Kolana razem, stopa flex i góra. Odstawienie, biodra do przodu. I druga noga. I góra z wdechem. Odstawienie, biodra do przodu, wdech i wydech. I noga. Odstawienie. I noga. Odstawienie. I będziemy przechodzić do świata średniego, do klęku, kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej. Nadgarstki zostają na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry, patrzymy w dal. Świat średni, krąg szósty. Relacje. Bez trudu i z radością nawiązuję i utrzymuję relacje z ludźmi. Wierzę w siebie, promieniuję optymizmem i przyjaznym nastawieniem. I łączymy ze sobą stopy z tyłu. Jedną rękę ściągamy łopatkę, masujemy pachę pod piersią, po mostku i kierujemy na kark. Skręcamy się w stronę trochę tej uniesionej ręki i robimy taki skłon trochę do boku, trochę do tyłu, żeby pod łokciem spojrzeć w niebo, otworzyć klatkę piersiową i oddychać w tej pozycji. I podnosimy się do góry, odkręcamy, wraca ręka tą samą drogą i rozstawiamy stopy. Wdech i wydech.
I łączymy stopy. I druga ręka. Na kark. Skręt,
Skłon. Góra.
odkręcenie, wraca ręka. Rozstawiamy stopy. Wdech i wydech. I łączymy stopy. I pierwsza ręka. Masujemy nasze ciało, kierujemy ją na kark. Skręt,
Skłon. Otwórz klatkę piersiową, popatrz pod łokciem w niebo. Oddychaj.
I góra. Odkręcenie, wraca ręka. Rozstawiamy stopy. I jeszcze raz łączymy stopy. Ręka, druga,
Skręt, skłon. Otwórz klatkę piersiową. Popatrz w niebo pod łokciem i oddychaj.
I góra. Odkręcenie, powrót ręki. Rozstawiamy stopy. Wdech i wydech. Jeszcze po razie na każdą stronę. Stopy. Ręka. Skręt, skłon. Góra. Odkręcenie. Rozstawienie nóg. I łączymy stopy. Ściągamy łopatkę, masujemy pachę pod biustem po mostku na kark.
Skręt i skłon. I góra.
Odkręcenie. Rozstawienie stóp. Wdech i wydech. I będziemy przechodzić do świata dolnego. Kocica. Kotek w norce się schował u mamy w spódnicy. Ach, takie to te maleństwa są. Dobra.
Jakoś się tu muszę ustawić do Was dobrze. Ściągamy łopatki, masujemy pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy. Do pączka kwiatowego nad głową. Schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą. I schodzimy na dół do opadu. Wyrównujemy pozycję wyjściową, przesuwając środek ciężkości do przodu. Nie opieramy brody na rękach. Patrzymy przed siebie, puszczamy luźno lędźwie, niech tam się zrobi siodełko, puszczamy brzuch. Świat dolny, krąg trzeci, słowa. Otrzymywane przeze mnie wiadomości przyjmuję ze spokojem i rozwagą. Potrafię zachować obiektywizm w ich ocenie. Słowa, które wypowiadam, są pełne prawdy, miłości i magii uzdrawiania ludzi oraz sytuacji. Będziemy wystawiać w tej pozycji prostą nogę do boku. Prosta noga do boku, kąt prosty między stopą a nogą. Jeśli się da, to cała stopa na podłodze i tyle. Oddychamy, zostajemy w takim wychyleniu do przodu. Wraca noga. Wyrównaj pozycję wyjściową, wdech i wydech. I druga noga prosta do boku. Cała stopa na podłodze, kąt prosty między nogą a stopą. Wychyl się do przodu i powrót. Wyrównaj pozycję. I pierwsza noga. Bardzo lubię to ćwiczenie. Powrót. Druga noga. Powrót. I noga. Powrót. I ostatni raz, druga noga. Powrót. Wyrównaj pozycję wyjściową, wdech i wydech. I złącz ze sobą kolana. Podkul kość ogonową pod siebie. I przejdź do pozycji dziecka na trzy długie wdechy i wydechy.
Jak jesteś już gotowa, to zaokrąglając plecy, spróbuj krąg po kręgu podnieść się do siadu klęcznego, do pozycji skały. Głowa na samym końcu, wdech i wydech. I ostatnie ćwiczenie mamy w świecie górnym. Zapraszam więc do stania. Ćwiczenie główne na dzisiaj, świat górny, krąg dziewiąty. Pozycja wyjściowa. Granice. Czuję wewnętrzną stabilność i równowagę. Z łatwością rozpoznaję, które myśli i uczucia należą do mnie. Potrafię ze spokojem i stanowczością dbać o granice moje i innych osób. Łatwe i przyjemne ćwiczenie, bo na dwóch nogach będziemy robić skłon do przodu, broda ciągnie do przodu, patrzymy przed siebie, łokcie skierowane w tej pozycji są na dół, kolana cały czas lekko ugięte. I z wdechem podnosimy biodra do góry, wspinając się na palce. Z wydechem opadamy na całe stopy i podnosimy się do góry, biodra kierując maksymalnie do przodu. Wdech i wydech. I skłon. Góra, kolana cały czas lekko ugięte. Wydech, całe stopy. Powrót do stania. Biodra do przodu. I skłon. I góra z wdechem. Wydech dół. I góra, biodra do przodu. I zróbmy jeszcze raz. Skłon. Góra. Rozluźnij ręce. Zrób głęboki wdech i wydech. I dziękuję Ci bardzo za tą praktykę. Wspaniałej pełni, cudnego ćwiczenia i do zobaczenia na następnej praktyce księżycowej.